Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w nowej lekcji sztuczki w programie Logomocja. No to zaczynamy. Słuchajcie, na początku spróbujemy pobawić się z narzędziem wpisywania tekstu. Z narzędziem wpisywania tekstu tutaj zobaczcie, mogę sobie zrobić, wstawić okienko, gdzie ten tekst będzie widoczny. Wpiszę sobie jakąś tam cyferkę. O, mogę zmienić jej rozmiar, mogę zmienić jej krój. I jeżeli mam już ją wstawioną, po prostu zamykam. Teraz zobaczcie, wystarczy wybrać narzędzie zaznacz, zaznaczyć sobie ten element, przenieść sobie w odpowiednie miejsce i go skopiować, czyli Ctrl C, Ctrl V i teraz przenoszę, mam drugi element. Co mogę z tym elementem zrobić? Moi drodzy, zobaczcie, wystarczy, że kliknę, że teraz już mam element zaznaczony, więc mogę sobie go na przykład powiększyć. Jeżeli kliknę jeszcze raz Ctrl V, skopiowałem tą pierwszą wersję, mogę po kliknięciu dwukrotnym, zobaczcie, zmieniły mi się tutaj elementy w obszarze roboczym i teraz jak łapię za ten element, mogę go obracać. Znowu Ctrl V, kopiujemy sobie pierwszą piąteczkę, klikam jeszcze raz i jeszcze raz. I teraz zobaczcie, co mogę robić. Mogę przekształcać, mogę rozciągać. Widzimy? Bardzo pięknie mogę tutaj się bawić, robić tak, jak mi się będzie to podobało. Więc można fajne rzeczy robić, można ustawiać wielkość, można obracać, można pochylać. Można pochylać. Kolejnym bardzo fajnym, takim ciekawym elementem to jest, moi drodzy, tworzenie takiego efektu ruchu już takiego bardziej dokładnego, załóżmy na łuku. Załóżmy na łuku. Żeby taki łuk zrobić, ja to usunę teraz, czyli zaznaczam klawisz Delete, no to wykorzystamy sobie narzędzie łuk. Wykorzystamy sobie jakiś tam kolorek i zobaczcie, narysuję sobie tutaj, o, z klawiszem Shift, czyli idealne koło. I teraz, moi drodzy, z narzędzia prostokąt wypełniony, narysuję sobie jakiś tam samochodzik. Jakiś samochodzik. I teraz sprawimy, żeby ten samochodzik nam jeździł. Słuchajcie, samochód jedzie sobie tutaj, więc teraz Ctrl C, Ctrl V, nie zaznaczając w ogóle tutaj żadnego elementu na stronie, jestem w stanie zduplikować sobie kalkę. No to teraz zaznaczam sobie ten samochodzik.
Tak. I teraz zobaczcie, tutaj mam taki przycisk podgląd klatek. Jeżeli ja teraz kliknąłem na ten przycisk podgląd klatek, przesunę sobie, zobaczcie, ten element, to już tutaj widzę, że mam podgląd tego, jak to wyglądało wcześniej. I teraz jak sobie kliknę dwukrotnie, to zobaczcie, mogę już ten element obracać i obrócę go sobie. O, odznaczam teraz Ctrl C, Ctrl V. Znowu zobaczcie, zaznaczam sobie ten cały element. O, tutaj muszę troszeczkę bardziej zaznaczyć. O, a tutaj sobie teraz obetnę w ten sposób. No to zrobimy to tak. O, udało mi się cały zaznaczyć. I teraz znowu klikam sobie raz i łapię, przenoszę. Tak. I delikatnie obracam. Tak? I w ten sposób, zobaczcie, mogę wykonać taki ruch dookoła, żeby samochodzik pojechał nam dookoła. Więc w ten sposób można się pięknie pobawić. Można się pięknie pobawić. No to moi drodzy, skopiuję sobie nową kartę, usunę ten element. Wy możecie sobie to dokończyć, do samego zrobić dookoła. Natomiast ja chcę Wam dzisiaj pokazać inną rzecz. O, widzicie, teraz widzę podgląd. Mimo że usunąłem, widzę podgląd tego, co było wcześniej. Wyłączam sobie podgląd. I teraz, moi drodzy, kolejna fajna sprawa, kolejna fajna, ciekawa rzecz. Już wykorzystam, albo weźmiemy sobie jakiś inny kolorek. Zobaczcie, narzędzie wypełnienie. Wypełniam i teraz stworzymy coś bardzo fajnego. Moi drodzy, tutaj mam pióro, ale oprócz pióra, zobaczcie, mam rozjaśnianie. Widzimy? Wybrałem sobie narzędzie wypełnienia, wypełnienie pełne, mam kolorek i teraz rozjaśnianie. I teraz, moi drodzy, zobaczcie, zaznaczam, zaznaczam, puszczam. Widzimy, co się dzieje fajnego. No to teraz zobaczcie, wezmę sobie przyciemnianie. Zaznaczę, zaznaczę, zaznaczę. Fajne rzeczy. No to teraz mogę sobie wybrać tonowanie. I już nam troszeczkę mniej tutaj widać efektów tonowania obrazu. Mogę sobie wybrać wyostrzenie. I teraz pewny element on będzie nam wyostrzał. O, już widzimy kolejne bardzo ważne, wyraźne, wyraźne elementy. Więc można tutaj jeszcze zmienić kolorek przecież. I mogę sobie wziąć rozmazywanie.
O, i już nam tutaj coś, zobaczcie, rozmazuje. Dalej, kolejne farbowanie. No to weźmy sobie farbowanie. Widzimy, co się zaczyna dziać, więc bardzo fajne takie rysunki z rozmazywaniem, wyostrzeniem można sobie robić. Jako tapetę na przykład na komputer albo coś tam zupełnie innego. Wystarczy później tylko to w odpowiedni sposób zapisać, czyli zapisz jako. I tutaj zobaczcie, mamy różne rodzaje typów pliku. Jeżeli sobie zapiszę jako JPEG, będę miał wtedy jako zwykłe zdjęcie i na przykład chcę, żeby to się nazywało pulpit. O, i wtedy mogę sobie zrobić swój własny wyjątkowy pulpit na komputer. Mogę sobie zrobić własny wyjątkowy pulpit na komputer. Słuchajcie, te wszystkie sztuczki są na stronie 91, 92, 93 stronie. Ja chciałbym Wam pokazać jeszcze jedną rzecz, słuchajcie, a mianowicie, moi drodzy, możemy w ciekawy sposób zmodyfikować kształt stalówki, nadając jej postać tekstu. W tym celu w oknie przybornika należy wybrać przycisk tekst i w wyświetlonym oknie wpisać dowolny wyraz. Po kliknięciu prawym przyciskiem myszy w polu tekstowym, które pojawi się w obszarze do rysowania, wybieramy z menu kontekstowego, czyli to, co się kryje pod prawym klawiszem myszy, opcję rysowanie tekstem i można używać tej stalówki jako farbę. Jako farbę. Więc, moi drodzy, ja sobie skopiuję narzędzie usuń i pokazuję, co można tutaj z tym zrobić. Co można tutaj z tym zrobić. A więc wracamy do narzędzia tekst. Piszę sobie jakiś fajny opis. Załóżmy, niech to będzie jest fajny dzień. O, jest fajny dzień. I teraz zobaczcie, jak mi się ten tekst wyświetla. Klikam sobie na niego prawym klawiszem myszy i wybieram przycisk rysowanie tekstem. Rysowanie tekstem. Ale zanim to jeszcze, to sobie zmniejszymy troszeczkę, moi drodzy, wielkość tego, żeby był lepszy efekt. O, i teraz rysowanie tekstem. I zobaczcie, tu mam zaznaczony prostokąt wypełniony. O, a tutaj mam farbowanie, a tu ma być właśnie nie wybrane farbowanie, a ma być na przykład wybrany ołówek albo pióro. No to dobra. Jest? Jest. No to wybieram sobie narzędzie i teraz zobaczcie, nie mam wypełnionego, więc co on mi tutaj zrobi?
Takie coś. Natomiast jeżeli ja wezmę wypełnienie, widzimy? Mogę sobie wybrać inny kolorek. Nie ma problemu. Więc tworzę sobie własny tekst, własne to, co chcę, żeby tam było napisane i tworzę. I tworzę. Więc można też coś takiego, zobaczcie, wykorzystać do poprzedniego slajdu. Bo jeżeli ja sobie wybiorę żółty tekst i teraz tutaj będę coś pisał, widzimy? Wybiorę sobie inny kolorek, tutaj coś innego będę pisał. Więc naprawdę ciekawe kompozycje można tworzyć. Słuchajcie, ja oczekuję od Was, że stworzycie jakąś swoją fajną, ciekawą kompozycję z polem tekstowym, z wykorzystaniem tekstu. To jest jako jedno ćwiczenie, które macie mi przysłać, dodać załącznik w zadaniu na Teamsie i go przysłać. Oraz, moi kochani, jeszcze jedna rzecz, o którą Was poproszę, to jest stworzenie swojej kompozycji tła. Swojej kompozycji tła, czyli to, kompozycja tła i tekst. Dwa oddzielne pliki proszę przysłać do mnie. Pamiętajcie, żeby zapisać to jako JPEG, czyli plik zapisz jako. I tutaj wybieram sobie JPEG i wtedy zapisuję. Tak, bo tutaj nie tworzymy animacji, więc nie zapisuję tego tak jak poprzednim razem w formacie GIF, tylko zapisuję w typie pliku jako JPEG. I drugi element to już robimy o tutaj nową kartę, tak? I mogę już tutaj, zobaczcie, sobie rysować tekstem, tak? Tak jak mówiłem, z wypełnieniem mogę sobie tutaj tworzyć właśnie różne elementy, czyli jedną kartę robicie z jakimś fajnym tekstem i wysyłacie, drugą kartę z kompozycją, czyli dwa pliki na Teamsie w odpowiedzi na zadanie ode mnie proszę wykonać. To wszystko na dzisiaj. Do usłyszenia, do zobaczenia.